Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z ewolucji najrzadszych Pokemonów w Pokemon GO. I jest to, moi drodzy, najlepszy odcinek z tej serii, ponieważ dzisiaj w końcu robimy tego Charizarda, tak jak obiecałem wam w tym tygodniu, pomimo wszelkich trudności, ponieważ zasypało moją miejscowość, zerwało linie elektryczne, że przez chwilę nie było w ogóle prądu, przez cały dzień właściwie, dlatego nagrywam to późnym wieczorem. I ponadto również był problem z zasięgiem, że w ogóle nie było zasięgu, nie miałem internetu, ani nawet nie mogłem do nikogo zadzwonić. Ale w końcu, moi drodzy, postarałem się dla was. Obiecałem w tym tygodniu i macie w tym tygodniu i macie to już dzisiaj. Ewolucja Charizarda. Także rozwalmy pod tym odcinkiem łapkami w górę. A w przyszłych odcinkach również epickie Pokemony takie jak Blastoise, Venusaur, Alakazam, moi drodzy. A tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy. Także ziomeczki, wbijamy na moje Pokemony w Pokemon GO. No i oczywiście na sam start mamy na samej górze Smoka Wawelskiego, którego będziemy chcieli ewoluować. Jest on wysoko w Pokédexie, więc nie było problemu go znaleźć. Jest to mój jedyny żywy Charmander, zobaczmy mu IV. Z tego względu żywy, że po prostu wszystkie inne stransferowałem, bo miały wszystkie kiepskie IV. W ogóle mało Charmanderów znalazłem, ale tylko ten ma od 80 do 100% IV. Najlepszy atak, co jest bardzo fajne, bo właśnie Charizarda ceni się za atak. No i jest to stat 15 na 15, czyli to, co nas najbardziej interesuje, że IV jest bardzo przyzwoite na najwyższym poziomie i atak ma na najwyższym poziomie, czyli stat, który jest najlepszy w Charizardzie. No także <clears throat> tego będziemy chcieli ewoluować. Ogólnie gdyby nie Halloween Event, w życiu nie nazbierałbym na niego cukierków, z tego względu, że u mnie było po prostu mało tych Charmanderów i musiałem robić z nim kilometry. No i co? Teraz zrobimy Charmeleona, smoka wawelskiego Charmeleona. Huch! Na razie Charmeleon nas nie interesuje, ale zróbmy tą ewolucję. Znaczy interesuje nas, bo bez niego nie zrobimy Charizarda. Zaraz zobaczymy, jak epicko wygląda Charmeleon. Jest to przekozacki Pokémon. Bardzo mi się podoba jego wygląd. Ale oczywiście animacja się musiała zepsuć, nie? A jest, dobra, jest, mamy go. Huch, jego nie miałem w Pokédexie, jak i Charizarda również nie miałem w Pokédexie, ale widziałem kiedyś Charizarda w gymie, także... O, kurde, w życiu go w sumie nie widziałem w Pokemon GO. Bardzo fajny dźwięk ma. Szkoda, że musimy się z nim pożegnać. Zobaczmy, jakie ataki ma. Super, że kiepskie, super, że kiepskie, ponieważ gdyby już miał najlepsze, to byłaby taka historia jak w poprzednich ewolucjach, że Machoke miał najlepsze ataki, no to już Machamp już nie miał tych najlepszych ataków. Nie odziedziczył po swoim poprzedniku. Puh, teraz najważniejszy moment, moi drodzy. Czy będziemy power-upować tego Pokemona, czy też nie? Czy Charizard będzie tym endgame'em, którego będę chciał power-upować? Zobaczymy ogólnie później, jakie ma najlepsze ataki. Ale teraz zobaczmy, jakie w ogóle dostanie. Moi drodzy, łapki w górę w tym momencie, kto nie zostawił, subskrypcja, kto nie zostawił i muszą być najlepsze ataki, ponieważ ten Pokémon chciałbym zrobić go takiego, wiecie, wyfulę go na maksa, jeśli będzie miał najlepsze ataki, będę z nim chodził setki kilometrów, żeby zdobyć te cukierki. Wyrzucam wtedy Bulbasaura, ponieważ mega, mega lubię Charizarda. Zresztą, kto nie lubi Charizarda? Także łapki w górę, subskrypcja, kto jeszcze tego nie zrobił.
Myślę, że już. Także ruszamy. Kurde. Evolve. Boże, ale mi serce wali. Ja pierdzielę. Proszę, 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 gdyby się nie nagrywało. O Chryste, ale mi serce wali. Proszę, najlepsze ataki, proszę, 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 najlepsze ataki. Jaki to jest epicki Pokémon. Jaki to jest epicki Pokémon, moi drodzy. Nie miałem go w Pokédexie, uwaga. Proszę, najlepsze ataki, najlepsze ataki, proszę, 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 proszę. Ember Fire Blast, tak! <laughs> Jest! Jest! Tak, power upujemy go, mamy 6 candy. Trochę go... 1500 CP ma. Jezu, tak! Ember to najlepszy ognisty atak, Fire Blast to jest najlepszy super atak ognisty. Tak! Kurde, tak, tak! Możemy go 3 razy power upować i na pewno to zrobimy. Ile on dostał? A, nie, tylko 2 razy możemy. <laughs> To nic. Kurde, będę z nim chodził, nie ma bata. Zrobimy odcinek, w którym będziemy go power upować na... O Jezus, <laughs> prawie mi telefon wypadł. Będziemy go power upować na pewno na maksa. Ja pierdzielę. Aż mi się ręce trzęsą. Kurde, no nie wierzę. Nie dość, że jestem pierwszym youtuberem, który ma Charizarda, to jeszcze jestem jednym z pierwszych ludzi, który ma udane ataki, ponieważ dużo moich znajomych robiło właśnie Charizarda, bo razem ze mną w Halloween chodziło z tym Charmanderem i nie udały im się takie ataki, jak mi się udały. Zobaczcie, jaki to jest kozak. Smok Wawelski to jest jego nazwa, którą zostawiam. A jeśli macie dla niego jakąś lepszą nazwę, to piszcie w komentarzach, ale moi drodzy, ten Smok Wawelski to jest kozak. Na pewno będę chciał go wrzucić na Wawelu. Patrzcie, jak mi się <laughs> ręka trzęsie, no kurde, ej. W życiu takich emocji nie przeżywałem w Pokémon GO. A tymczasem pokażę wam tabelkę, jak zmienił się Charizard po tym update'cie, w którym zmieniono CP, atak, defa i tylko HP zostawiono. Oraz zobaczymy, jakie są dla niego najlepsze ataki. I Charizard jest tutaj na bardzo dobrej pozycji, ponieważ jego wcześniejsze ewolucje zostały znerfione, natomiast on został podniesiony względem poprzedniej wersji Charizarda. I teraz za każde podniesienie będziemy dostawać 3,4 CP więcej. Czyli na przykład, nie wiem, dostawał teoretycznie 50, to będzie dostawał teraz 53,4 tego CP za każde podniesienie. Ponadto zwiększono mu atak o 11, co jest dużą, dużą liczbą. Natomiast defense został mu zmniejszony o 6, czyli będzie to taki Pokémon stricte genialny do odbijania gymów. Także teraz maksymalnie Charizard może mieć prawie 2700 CP, co jest bardzo dobrym wynikiem i będzie on realnym zagrożeniem w gymach. Teraz kwestia ataków, moi drodzy. Jak wiecie, Charizard nie jest tylko typu ognistego, ale także latającego i ma on konkurencyjny latający atak dla tego Ember. I ten atak jest po piąte najlepszy i cechuje się on sporo wyższym DPS-em. Jednakże mi zależało, żeby mój Charizard był typowo ognisty, dlatego bardziej cieszę się z Ember, ponieważ gdy używamy ataku ognistego na przykład na roślinne, to dostajemy jeszcze bonus 25%, przez co Ember staje się bardziej użytecznym atakiem niż ten Wing Attack, mimo że Wing Attack ma lepszy DPS i to o dosyć sporo. No a wiadomo, super atak nam się udał cacy, więc chodźmy wypróbować go w gymie. Zobaczymy, jak radzi sobie w walce dwóch najlepszych smoczych Pokemonów. Oczywiście Charizard nie jest typu smok, aczkolwiek wszyscy uważamy go za smoka. Ja też go uważam za smoka, ponieważ no, bardziej wygląda smoczo niż Dragonite. Kto tak uważa, no to może napisać w komentarzu. Kto wygra, zaraz się o tym dowiecie.
Mamy tutaj Gym level 4 i takie dosyć mocne Pokemony, bym powiedział. Więc musicie mi pomóc. Co, pomożecie?
Pomożemy!
<laughs> No, 3, 4. Ach, kurde, false start, bo oczywiście... O, patrzcie, no. Wszyscy biją Gyma, chiński telefon bije Gyma. A ten nie, no klikasz, on przecież... Nie, on się rozgrzewa, wiecie. iPhone, Apple. 3, 4. Wow, wow! Działa! Aha, super. Tu już jest walka, a tu jeszcze... O, dobra, Charizard się obudził ze snu zimowego. Przyciszymy to trochę. O, tutaj mamy ognisty kontra ognisty Pokémon. I nasz Charizard nie dostaje jakoś mocno. To jest bardzo fajne. Uwaga, jak z Fire Blasta zasadzi. Chowamy się. O, jak ładnie! A Arcanine ma wysokiego defa. To jest dobry Pokémon do obrony gymów. Jednakże też nas nieźle klepie, bo Arcanine ma właśnie więcej defa. O, tu już jest taka walka nieciekawa. Ale nie, będziemy super efektywni chyba, bo ogień rozmraża tą. Rozmraża lód. Także szybko załadujemy sobie Fire Blasta i go pociśniemy tutaj ładnie. O, no całkiem... Ale mu wchodzi, kurde, w ten jego def. Znaczy, Lapras ma dużo HP. O kurde, uciekaj! No nie, smoczym atakiem nas załatwił. Ale zarąbiście się spisał właśnie ten Lapras. Boże, Lapras. <laughs> Lapras to dostaje teraz w tyłek. Zarąbiście spisał się Charizard. Jest to przegenialny ten Pokémon do odbijania gymów. Czekaj, widzę cię tam z tym Dragonite'em. <laughs> Fajnie to wygląda. Czekaj, stanę sobie blisko ciebie. O, zaraz będę cię widział chyba. No.
No.
<laughs> O, tak na równi stronę sobie stanę i będę sobie bił z twojej strony. O kurde, nie uciekłem przed Hyper Beamem, ale to nic. Dobra, Smok Wawelski kontra Lapras i kontra Snorlax? O, teraz się szybko załadowało, no tyle wygrać. Dobra, zobaczmy, jak sobie radzi. Strasznie mocno nas będzie bił ten Lapras, bo... Ale my też go mocno bijemy. Charizard jest o tyle dobrym pokiem, że mimo że mam 500 CP mniej, to i tak jedziemy sobie równo z HP. O kurde, tylko że teraz jak z Dragon... No tak, nie zdążyłem uciec. Ale to nic, nadal jest walka wyrównana, tylko że o! No oczywiście czułość iPhone'a rozwala. A nie, żyje. Ale jaja. Boże, te bugi na tym iPhone'ie czasem naprawdę. Jak jest ładna pogoda, to jest spoko, ale inne telefony przy ciulowej pogodzie jakoś sobie radzą. Dobra, wypróbujemy sobie Gengara, bo też dobry Pokémon. <laughs> O kurde, uciekaj! No, to było dziwne. John Cena teraz.
A powinien być super efektywny, ale i tak będę mu... Ej, nie biorę mu tak mało całkiem. Całkiem ładnie. Submission ile? Pewnie mało mu odbiorę. No, bardzo mało. Lepiej bić już z tego plaskacza w ryj. No i Jim zaraz będzie praktycznie chyba porobiony. No, dobra. No i możemy tutaj wrzucać Poxa.
Jako Buddy, a nie możesz Buddy wrzucić do gymu.
A no to jednak Bulbasaur wraca na Buddy. To jednak musimy wywalić go z Buddy. Dorzucamy się do gymu. I zaraz zobaczymy, jak epicko wygląda. Nie wiem, czy będę na samej górze? Chyba tak. Twój Hitmon ma nieco mniej chyba tego CP, nie? No, o, ale śliczności. Dobra, zobaczmy, jak on wygląda w środku gymu.
O 3 mniej CP mam firmę.
<laughs> Tak?
No.
<laughs> 3 CP zaważyło tutaj, że Smok Wawelski jest na pierwszym miejscu, ale jak on epicko wygląda, ja pierniczę. Dobra. Myślę przetestować kontra Dragonite, z tym, że musimy pierwsze trzy Pokemony szybko pokonać, żeby dojść do tego Dragonite'a, także Dragonite będzie na drugim miejscu tutaj. Także tych dwóch ziomeczków tu szybko porobimy. Dobra, i teraz z pełnym HP Charizard i wypuszczamy z pełnym HP Dragonite'a. Nie będzie to też wyrównana walka, bo 1000 więcej CP, ale zobaczcie, jakie hity zadaje ten Charizard, to jest masakra jakaś. Spróbujemy tak na razie w miarę równo zawalczyć. No i zobaczcie, uwaga, ile HP odbierze? Ło! Not very effective, a prawie pół HP, a 1000 CP mniej. Ja pierdzielę, ten Charizard to jest kozak. Ale w ogóle fajnie wyglądają te dwa smoki, nie? Naprzeciwko siebie.
No jest koks.
Ale duże krechy odbiera. Gdyby mieli tyle samo tego HP, to Charizard byłby dużo lepszym Pokemonem. A tak do odbijania gymów według mnie chyba jest lepszy, no bo zobaczcie, jak ja z Dragonite'a z dwóch super ataków nie odebrałem tyle, co on mi z jednego Fire Blasta. A to trwa tyle samo, nie? Dobra, ale jednak tutaj minimalnie KO zrobimy z jednym HP. To się nazywa chirurgiczna precyzja. 1 HP idealnie Dragonite'owi zostało. Ale oczywiście ktoś bije Gyma. Także ten fake GPS aż niszczy grę i zapłaci nam za paliwo. Dobra, zobaczmy, co to za ameba, bo już odbił Gyma. Nikogo nie ma?
Dobra, mam zdjęcie, że nikogo nie ma.
Dobra, na coś się nie chce ujawnić, frajer. O, jest, ujawnia się. Niebieski oczywiście i... Maksik! Jest się czym chwalić. Woo! Zdobył Vaporeona, przepisał koordynaty, gdzie jest Vaporeon i Enter i rzucił myszką w Pokebola w Vaporeona. Wow, ale jesteś dobry! Woo! Banujemy dziada.
Także kochani, to tyle w tym odcinku. Zostawmy pod tym filmem jak najwięcej łapek w górę, rozwalmy system za tak epickiego Pokemona. Piszcie, czy macie swojego Charizarda, czy też nie. I którego Pokemona wolicie? Czy wolicie Dragonite'a, czy może jednak Charizarda? Według mnie chyba Charizard lepiej wygląda, bardziej smoczo niż Dragonite, który jest smokiem. No i co, ziomeczki, widzimy się w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Na pewno w przyszłym tygodniu i postaram się w niedzielę. Chociaż przez tą pogodę byłem zmuszony sklejać odcinki w nocy, więc trochę jestem padnięty. Rozwalmy system łapkami w górę i subskrypcjami. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka widzimy się w komentarzach, na grupie Trenerzy Rukiego oraz w następnym filmie z Pokemon GO. A tymczasem trzymajcie się, cześć!